Olimpijskiej. Pierwszym krokiem będzie wylosowanie przez Was numerów kodowych. Kolega Piotr przejdzie teraz z czarą, w której są te numery. Proszę o wylosowanie jednej karteczki przez każdego.
Na razie jeszcze nic nie piszcie.
Na razie nic nie piszcie. Są to numery kodowe, które posłużą do zakodowania Wam testów, tak aby testy były sprawdzane w jak najbardziej obiektywny sposób, czyli nikt nie będzie wiedział, kto tak naprawdę stoi za tym testem, ponieważ nie będzie tam waszego imienia i nazwiska, tylko losowy numer kodowy. Czy ktoś jeszcze pisze? Wszyscy już skończyli. Dobrze. W tym momencie kolega Piotr przejdzie i zbierze od Was te karty kodowe, ale proszę zapamiętać numer.
Pamiętasz?
Panie Piotrze, może zrobimy to jeszcze w ten sposób, że po rozdaniu testu dopiero, żeby nie było wątpliwości.
Po rozdaniu testu. Dobrze, dobrze.
Przedstawię teraz jury naszej olimpiady. Podczas dzisiejszych zmagań, zarówno na etapie pisemnym, jak i później na etapie ustnym, do którego przejdzie najlepsza dziesiątka z Was. Nadzór merytoryczny nad olimpiadą będzie sprawował pan Rafał Nieżulbida z Centrum Młodych Rolników, jednocześnie Związek Młodzieży Wiejskiej. Pani profesor... Nie, pan profesor.
Rybacki.
Także i dołączą do niego jeszcze cztery, do panów cztery osoby. W tej chwili będą to tylko dwie osoby tutaj. A i pan profesor, przepraszam najmocniej. Last but not least, jak to mówią Amerykanie. Także mam nadzieję, że wszystko przebiegnie w sprawny sposób. W tym momencie przejdziemy do otworzenia testów sprawdzających. Proszę jedynego w naszym gronie rolnika indywidualnego o sprawdzenie, czy wszystko jest w porządku, czy testy nie były wcześniej otwierane.
Jest zapieczętowane.
Kolejna paczka. Wszystko w porządku?
W porządku.
I ostatnia.
Nie ma żadnych zastrzeżeń.
Proszę o otworzenie poszczególnych paczek. Dziękuję. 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 Dziękujemy pięknie. W tym momencie rozdamy testy. Proszę pana profesora o pomoc. Na chwilę obecną proszę nic z tymi testami nie robić. Niech one leżą instrukcją do góry przed wami. Proszę bardzo. Tam dwa dostałeś, tak. Proszę. To jeszcze. Dziękuję.
Proszę, proszę, proszę.
Dwie osoby jeszcze.
Jeszcze dwie. Idealnie. W tym momencie przeczytam instrukcję wypełniania niniejszego tekstu. Proszę o śledzenie wzrokiem tej instrukcji, a jeżeli pojawią się pytania, proszę o zadanie ich na końcu. Instrukcja dla zdającego. Sprawdź, czy arkusz egzaminacyjny, który otrzymałeś, zawiera 10 stron. Ewentualny brak stron lub inne usterki zgłoś przewodniczącemu komisji. Proszę o sprawdzenie, czy każdy test zawiera 10 stron. Czy ktoś ma jakieś braki w stosunku do testu? Nie widzę. Następnie do arkusza dołączona jest karta odpowiedzi, na której wpisz czytelnie wylosowany numer kodowy. Proszę o wykonanie tego w tej chwili. Ta karta jest odłączana, ona jest z tyłu. Ją można sobie, bo to jest tylko spięte spinaczem, odłączyć. I ten numer kodowy proszę o wpisanie w lewym górnym rogu. Następnie proszę o wpisanie wieku oraz miejscowości i daty. Czyli Kamień Mały, 24 stycznia 2014 roku. Następnie punkty 1 i 2, czyli numer kodowy, miejscowość i datę, należy wykonać również na arkuszu z pytaniami. Tutaj otwieracie pierwszą stronę w lewym górnym rogu. Numer kodowy, wiek oraz miejscowość i datę.
Jaka data?
24 stycznia.
Na pytania przyjdzie czas.
Dobrze, proszę nie przeglądać pytań. Zamknąć z powrotem kartę stroną pierwszą do góry. Czy wszyscy zakończyli wpisywanie, kodowanie? Tak?
Na pierwszej stronie też tutaj?
Tutaj nie ma potrzeby. Tutaj pierwszą stronę zostawiamy czystą.
I teraz przystępujemy do dalszego czytania instrukcji dla zdającego. Test zawiera 40 pytań jednokrotnego wyboru. Pytania ponumerowane od 1 do 40, czyli tylko jedna odpowiedź będzie w nich prawidłowa. Test zawiera również 10 pytań wielokrotnego wyboru, gdzie poprawną może być jedna, dwie, wszystkie odpowiedzi. Może się też tak zdarzyć, że żadna z odpowiedzi nie będzie prawidłowa. Za każde poprawne rozwiązanie pytania od 1 do 40, czyli tych jednokrotnego wyboru, możesz uzyskać 1 punkt. Za każde pytanie 41 do 50, czyli pytania wielokrotnego wyboru, trudniejsze, możesz uzyskać od 0 do 2 punktów. Czytaj uważnie wszystkie zadania. Tutaj moja porada, naprawdę dwukrotnie przeczytać proszę o treść pytania, bo nierzadko bywają podchwytliwe. Jedno słowo nie na przykład, albo z wyjątkiem, potrafi zmienić sens całego zadania. Rozwiązania zaznaczaj na karcie odpowiedzi długopisem lub piórem. Karta odpowiedzi jest to karta, która jest tutaj odłączona, czyli najlepiej na początku sobie zrobić wszystko w teście, a następnie przenieść odpowiedzi na kartę. Do każdego zadania są cztery możliwe odpowiedzi: A, B, C lub D. Odpowiada im układ kratek w karcie odpowiedzi A, B, C, D. Tylko jedna odpowiedź jest poprawna w pytaniach jednokrotnego wyboru ponumerowanych od numeru 1 do 40. Wybierz właściwą odpowiedź i zaznacz krzyżykiem odpowiadającą jej literę. I gdy na przykład wybrałeś odpowiedź A, to zaznacz krzyżykiem A. Staraj się wyraźnie zaznaczać odpowiedzi. Jeżeli się pomylisz i błędnie zaznaczysz odpowiedź, otocz ją kółkiem i zaznacz odpowiedź, którą uważasz za poprawną. W przypadku zadań wielokrotnego wyboru poprawne odpowiedzi zaznacz krzyżykiem i tak jak powiedziałem, może być, żadna odpowiedź może nie być prawidłowa, jedna, dwie, trzy, wszystkie, cztery na przykład też mogą być poprawne. Po rozwiązaniu testu sprawdź, czy zaznaczyłeś wszystkie odpowiedzi na karcie odpowiedzi. Czas trwania testu 60 minut. W tej chwili mamy godzinę.
Poczekaj, Tomek, jeszcze.
Jeszcze 2 minuty, żeby było do równego, że tak powiem, do punktu 12. Czy są jakieś pytania z waszej strony co do pytań, co do sposobu przeprowadzenia niniejszej olimpiady? To ja ze strony organizacyjnej powiem, że po zakończeniu pisania przez ostatnią osobę na tej sali komisja przejdzie do sprawdzania testów. W tym czasie będzie krótka przerwa, podczas której zaprosimy Was na salę tutaj obok, gdzie nastąpi prezentacja na temat projektów realizowanych przez ZMW oraz możliwości zaangażowania się w Związku Młodzieży Wiejskiej. Następnie ogłoszono ich zostanie 10 najlepszych uczestników, którzy przejdą do etapu ustnego. O 12:30 jest oficjalne rozpoczęcie olimpiady z zaproszonymi przez nas gośćmi. Następnie przejdziemy do pytań ustnych, które będziecie otrzymywać od komisji i odpowiadać na nie ustnie przy obecności całego audytorium.
Do zdobycia w teście jest 60 punktów, za etap ustny jest 40 punktów, czyli w sumie jest do zdobycia 100 punktów. Ostateczne miejsca będą ustalane jako suma punktów z testu i z etapu ustnego, czyli nawet jeżeli ktoś jest po teście ostatni, czyli 10, ale się kwalifikuje, nic nie stoi na przeszkodzie temu, żeby awansował w etapie ustnym na pierwsze miejsce. Ale trzeba pamiętać, że test ma również wpływ na ostateczną punktację. Następnie po etapie ustnym będzie podsumowanie, wręczenie nagród i zaprosimy Was wszystkich na obiad. Tutaj w tej szkole będzie można spożyć posiłek. Widzę, że jest godzina.
Tomek, dwie uwagi jeszcze na temat testu, moim zdaniem ważne. Po pierwsze, jeżeli chodzi o pytania otwarte, bo te pytania wielokrotnego wyboru, to zawsze wiem, że są z tym problemy. 2 punkty uzyskujecie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy zaznaczycie wszystkie odpowiedzi poprawne i nie zaznaczycie żadnej błędnej. W innym przypadku otrzymujecie 0 punktów. Po drugie, biorąc pod uwagę waszą punktację z testu, liczy się to, co jest na karcie odpowiedzi, nie to, co zaznaczycie w teście, także weźcie też to pod uwagę, że trzeba przenieść odpowiedzi na kartę odpowiedzi, bo ona po to jest ocena.
I tak zaplanować sobie czas, żeby na wszystko zostało czasu. Mamy godzinę 11.
Poczekaj jeszcze, zanim tylko zaczniemy, ja zbiorę tę kartę kodową.
A, jeszcze te karty, tak jest.
Zapamiętajcie te numery.
Zresztą macie je na testach, więc... Ale też podamy wyniki po pierwszym etapie, podając numery, więc ważne jest, żebyście
Na ręce sobie zapisz.
wiedzieli, czy to Was akurat będzie dotyczyć dany numer. W tym momencie mamy godzinę 11:01 do godziny 12:01. Piszecie ten test. Życzę powodzenia. Tomek.
Żeby pani pomógł.